Rozpoczynam trening barków. Jestem już po 3 seriach z gumami. A teraz robię ćwiczenie, które przypomniało mi się oglądając swój dziennik treningowy. <laughs> Dołożę sobie 2 kg a może 5 i spróbuję zagrać jeszcze jedną serię. A więc dołożyłem jednak 5 kg. To ćwiczenie traktuję jako ćwiczenie korekcyjne, wzmacniające. I zrobię tego 3 serie. Moje następne ćwiczenie. I zrobię go jeszcze 3 serie z tym samym obciążeniem. Pierwsza super seria na ramiona.
Dołożę 5 kg i zrobię następną serię. Nastąpiła zmiana planów i zamiast 5 założyłem 6 kg. I takich serii zrobię jeszcze 3. Moje ostatnie ćwiczenie dzisiaj.
I zrobię go jeszcze w 4 seriach. I to będzie koniec treningu. Nie będę mówić, co później będę robić, bo potem to i tak się nie udaje najczęściej zrealizować. Wczoraj obiecywałem, a nic nie zrobiłem więcej. Niezaplanowana dokrętka, mój posiłek potreningowy, który zarazem będzie posiłkiem przed wyjściem na trasę marszową. A więc jest tutaj 20 deka piersi z kurczaka. No może to jest z indyka, już teraz trudno mi to stwierdzić. Oraz miseczka tak zwanej jak gdyby zupy pomidorowej na gęsto z makaronem. Makaronu nie wiem, ile tego jest. Żona się denerwuje, gdy mówię, żeby ważyła ilości dodawane do potraw. No ale ja to potem muszę dzielić na takie porcje, żeby potem utrzymywać swoją formę w jako takiej wadze. No i to by było na dzisiaj koniec. Jak wrócę, to może będę zdolny do ćwiczenia mięśni brzucha, których nie robiłem wczoraj.